Siema, z tej strony Piotr, sami może wiecie, z jakiego kanału, i słuchajcie, chciałem porozmawiać z wami o nowym teaserze Path of Exile. Path of Exile 3.25 nadchodzącej ligi Path of Exile 1 to ważnej ligi, bo prawdopodobnie będzie to ostatnia liga PoE 1 przed startem Early Accessu Path of Exile 2. Jak może wiecie bądź nie, PoE 1 będzie nadal kontynuowane, nawet po starcie PoE 2, ale to ma szansę być taką ligą łączącą obie te gry, to było bardzo ciekawe. Sam teaser, słuchajcie, trwa 24 sekundy, więc najpierw obejrzyjmy go razem, a potem porozmawiajmy o nim.
Hello again, Wraeclast. Ha! Faustus. It'll be a pleasure doing business with you.
I jest title drop. Settlers of Kalguur. I tutaj mamy też dodatkowo informacje dotyczące tego, kiedy dowiemy się wszystkiego o samej lidze. 18 lipca oraz kiedy zagramy. 26 lipca. Ta data w ogóle mnie bardzo cieszy, bo mnie nie będzie w Polsce tydzień wcześniej, więc tak sobie myślałem, że jeśli liga miała wystartować 19, to by była tragedia dla mnie, po prostu byłbym załamany. <laughs> I wierzcie mi lub nie, ale z takiego króciutkiego teaserka możemy wywnioskować sporo rzeczy. Nawet jeśli nie konkretną mechanikę, to chociaż kierunek danej ekspansji. Settlers of Kalguur, czyli w skrócie SOK. Można więc wywnioskować, że dropy z tej ligi będą soczyste. Nie, dobra, to akurat głupi żart, ale osadnicy z Kalguru osadzają się, wracają do Wraeclast Kalgurowie, czyli NPC, których znamy chociażby z Expedition, czyli Danik, Tujen, Rog i Gwenen.
Wraeclast.
I co ciekawe, tutaj nasze NPC z Expedition witają się z NPC-ami z Heista. Tak więc jest tu pewien mariaż potencjalnie, słuchajcie, dwóch mechanik. Być może możemy się spodziewać reworku tak naprawdę jednego i drugiego, ale sama lokacja, w której tutaj lądują, to jest ciekawa kwestia, bo wszystko wskazuje na to, to wygląda, słuchajcie, jak Kingsmarch, czyli lokacja z Path of Exile 2. Jest to osada z jednego z aktów. Teraz pokażę wam na chwilę klipek z ExileConu, gdy Mafil miał okazję pograć przez chwilę i dali mu akurat save z aktu czwartego i widzicie, tu jest właśnie podobny motyw. Jest tu Danik z Expedition, który przybył, wygląda na to, do Wraeclast na loading screenie.
Kingsmarch.
I zobaczcie, miasto portowe.
All right, so start out.
Matil klika tab, żeby zobaczyć mapkę i faktycznie są tu NPC z Expedition. Jest tu Rog, jest tu Danik, tam gdzieś jest Tujen. Chwilę później Matil idzie faktycznie na sam pomost tutaj i jest statek, który, no zobaczcie, no wygląda to w zasadzie identycznie, nie?
Very alien doing things on someone else's PC setup and
Zobaczcie zresztą sami, tutaj na tym nagraniu akurat kolory są dosyć wypłowiałe, ale cholera, wszystko wskazuje na to, że to może być liga, która będzie takim ciekawym pomostem między właśnie Path of Exile 1 a Path of Exile 2, zwłaszcza takim fabularnym. No bo Path of Exile 2 dzieje się fabularnie 20 lat po Path of Exile 1, więc tutaj w fajny sposób tworzą historię, zakładanie osady, która w Path of Exile 2 będzie jednym z naszych hubów. Fajna akcja. Jako że ten teaserek trwa tylko te paręnaście sekund, to puszczę nam w tle, żeby leciał właśnie gameplay Mafila, jak on sobie po tym King's Marchu chodzi, bo jest to prawdopodobnie właśnie ta lokacja, którą będziemy odwiedzać czy budować. Jeśli trochę już w PoE pograliście, to kojarzycie pewnie Kalgurów i Kalgurowie są ludem ciekawym. Ja nie jestem jakimś lorowym świrem, ale jest trochę rzeczy, których o nich zapamiętałem. Na przykład to, że Kalgurowie pochodzą właśnie z całkowicie innego kontynentu, na którym magia nie jest związana z gemami. Mają też wszystkie przedmioty związane z Kalgurami, nie stosują zwykłego armora, evasion, energy shielda, tylko polegają na Wardzie. Generalnie Kalgurowie jako taki właśnie lud spoza naszego kontynentu, chyba jak rozumiem jedyny, który poznaliśmy, może ktoś fanatyk lore mnie poprawi. Można powiedzieć, że są taką ciekawą furtką narracyjną do eksperymentacji z całkowicie nowymi mechanikami. I z czym się właśnie kojarzą jeszcze Kalgurowie? Oprócz tej mechaniki Warda, która tak naprawdę jest obecnie wykorzystywana przede wszystkim i chyba tylko w World Looperze. No słuchajcie, Kalgurowie kojarzeni są z runami. Bardzo wiele jest jakichś tam fabularnych nawiązań do rzeczy runicznych. Nawet słuchajcie, pokażę wam na chwilę. Tutaj w tym logo dropie widać jakieś runy, prawda, na nazwie Kalgurów. Moby na ekspedycjach, w logbookach te związane z Kalgurami. To są jakieś runiczne monstra. Słuchajcie, ja się Runewordów rodem z Diablo 2 w Path of Exile nie spodziewam. Nie wydaje mi się, żeby to był kierunek, którym chcieliby podążać Grinding Gear Games. Natomiast twórcy PoE to ogromni fani Diablo 2, więc jakaś ich własna, personalna, totalnie zmieniona iteracja systemu run, jakieś nawiązanie chociaż tematyczne do właśnie runiczności, totalnie by mnie nie zdziwiło. Jestem giga ciekawy właśnie, czy pójdą jakoś w tym kierunku. Jest też pewien ciekawy trop, słuchajcie. Mianowicie Settlers of Kalguur to jest trochę jak Settlers of Catan. Settlerzy z Catanu. To jest taka planszówka bardzo popularna na świecie. To jest tak naprawdę giga popularna planszówka. Jeśli siedzicie cokolwiek w planszówkach, to na bank słyszeliście albo graliście. Ja nawet mam taką edycję właśnie ze statkami, nie? Opartą, można powiedzieć, zupełnie jak tutaj w nadchodzącej lidze PoE, o żeglarstwo. I słuchajcie, trop planszówki nie jest całkowicie odklejony, bo twórcy Grinding Gear Games wielokrotnie sugerowali, że oni faktycznie inspirują się często tego typu rzeczami. No, tak naprawdę jedną z głównych inspiracji dla PoE była karcianka Magic the Gathering, Ale przykładowo w jednym z wywiadów przyznali, że gdy tworzyli ligę chyba bodajże 3.6, 3.7, nie pamiętam, Synthesis, to jedną z największych inspiracji przy tworzeniu Synthesis grą planszową Carcassonne. Tak więc Grinding Gear Games już miało zapasem ligi, które były dosłownie natchnione jakąś planszóweczką. Więc czemu by teraz nie osadnikami z Catanu? <laughs> Nie mogę się doczekać, aż zwalorbuję na przykład moją owcę. Chciałbym w ogóle dodać trochę kontekstu dotyczącego tego, dlaczego ta liga jest taka ekscytująca. Już tak naprawdę wielu lat, nie wiem, może od 5, w społeczności funkcjonuje trochę taki mem między twórcami a graczami. To znaczy twórcy za każdym razem, gdy zapowiadają ligę, znaczy nie za każdym, ale bardzo często, dają nam jakieś takie poszlaki, które sugerowałyby, że następna liga będzie związana z statkami, z pływaniem i ludzie mówią Boat League, Boat League, nadchodzi statkowa liga, ale tak naprawdę ta liga dopiero to jest ta, w której ten statek dosłownie widzimy. Ale powiem wam szczerze, ja i tak wydaje mi się, że to jest kontynuacja tego mema przez Grinding Gear Games i tym statkiem chcieli tylko pokazać, że Kalgurowie wracają, a zakładam, szczerze mówiąc, że nasz gameplay, chociaż nie wiadomo, wydaje mi się, że i tak nie będzie bazował na pływaniu statkami, tylko spodziewam się właśnie bardziej czegoś w stylu pomóż nam budować osadę, pokonując potwory zdobywasz cholera jakieś surowce, które wydajesz, by budować tą osadę, ta osada daje ci jakieś, nie wiem, dziwne bonusy albo jakieś itemy za to. Ja się spodziewam czegoś takiego. Ale tak naprawdę są totalne spekulacje, nie? Bo jeszcze niczego nie wiemy, wszystko zobaczymy dopiero 18 lipca. Natomiast to, co teraz zobaczyliście na ekranie z Path of Exile 2, to faktycznie w dwójce to King's March faktycznie pełni rolę takiego miasta portowego, gdzie tutaj na przykład Matil sobie wybiera statkiem, dokąd chce płynąć, nie? Na jaką z tam 5 dostępnych dla niego obecnie wysp. Tak więc to całe pływanie może faktycznie okazać się jakimś dobrym tropem. Ale na pewno to, czego się spodziewam w tej lidze, to właśnie jakieś dodatkowe itemy z Wardem, coś runicznego być może w ogóle jakiś lekki rework systemu Warda, nie zdziwiłbym się. Spodziewam się, mówiąc szczerze, że też ta liga będzie bardzo mocno fabularnie ugruntowana, że będzie to spora liga i z dużym naciskiem na progresję fabularną i właśnie połączenie trochę obecnych wydarzeń w PoE 1 z nadchodzącymi w PoE 2. No i być może spodziewam się zmian związanych z Heistem i samym Expedition, bo zapowiada się tutaj na współpracę NPC-ów związanych z jedną i drugą mechaniką przy zakładaniu tutaj osady, czy tam miasta Kingsmarch. Tyle jeśli chodzi o moje myśli związane z nadchodzącą ligą SOK, czyli nie Skarpeta, tylko Settlers of Kalguur. Powiem szczerze, ja ostatnio tak nie czułem się totalnie na PoE, ale zobaczyłem ten trailer, mój hype od razu, jednak Krzysztof Wilczyński i Jonathan Rożyński jakoś uaktywnili, bo teraz znowu myślę o PoE i znowu sobie myślę, a pograłbym już. Tak więc trzymam kciuki, że przed nami solidna liga. Jak tylko dowiemy się więcej, oczywiście będę postował. A w międzyczasie pogramy sobie w Last Epocha, bo już 9 lipca startuje nowy sezon, więc tego się możecie spodziewać w następnych dniach u mnie na YouTubie i na streamie na Twitch TV/Piotr Maciejczak. Dziękuję wam ślicznie, więcej informacji w opisie filmu. Dziękuję wam ślicznie, z tej strony Piotrek, trzymajcie się, siema.